Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Polish. Dzisiaj powiem wam o tym, jaki level potrzeba mieć, aby wymaksować skórki w sezonie dziewiątym. Nie zapomnij również o tym, że na sto subskrypcji losuję dla jednej osoby półtorej tysiąca V-dolców. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, zapraszam do linku w opisie. Zacznijmy może od Roxy. Owa skórka zawiera pięć styli, które możemy odblokować poprzez zdobywanie expa. Drugi styl odblokowujemy po wbiciu dziesięciu tysięcy expa. Trzeci po wbiciu pięćdziesięciu tysięcy expa, czwarty po wbiciu stu tysięcy expa i piąty po wbiciu dwustu tysięcy expa. Jeśli chcemy mieć piąty stopień Roxy, musimy mieć pięćdziesiąty piąty level naszego konta. Tak prezentuje się ta skórka na maksymalnym poziomie. Zaraz przejdźmy do skina Mściciel. Mściciel jest skinem, który zdobywa się za wbicie setnego poziomu karnetu bojowego. Drugi styl odblokowujemy po wbiciu dwudziestu tysięcy expa, trzeci po wbiciu siedemdziesięciu pięciu tysięcy expa, czwarty styl po wbiciu stu pięćdziesięciu tysięcy expa i piąty po wbiciu dwustu pięćdziesięciu tysięcy expa. dwieście pięćdziesiąt tysięcy expa to prawie sześćdziesiąty pierwszy level naszego konta. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, czyli dziewiętnastego maja o godzinie dwudziestej pojawi się link w opisie na tym filmie do naszego Discorda. Nie zapomnij również o subskrypcji z dzwoneczkiem i łapce w górę. Siema!